Cześć wszystkim, z tej strony Natysz, witam Was bardzo serdecznie w speedbuildzie na moim kanale. A jak dziwnie to mówić po takim długim czasie, naprawdę pewnie nie spodziewaliście się tego filmiku, co? Powiem Wam, że ja też się nie spodziewałam, bo powstał on po prostu w przypływie weny twórczej. Pewnego dnia obudziłam się i postanowiłam, że chcę coś nagrać i że chcę nagrać speedbuilda, więc postanowiłam, że z mojej weny skorzystam, mimo że już nie nagrywam na swoim kanale. E, więc nie cieszcie się na mój powrót, bo pewnie sobie od razu pomyślicie, o, ona też wraca. No ale nie wracam. Z tego, co tak sobie ostatnio myślałam, to jakoś nie tęsknię specjalnie za tym i chyba nie chcę wracać. Po prostu nawet nie miałabym na to czasu, bo już dorosłe życie mnie totalnie pochłonęło i jestem zajęta bardzo, bardzo. A teraz jeszcze mi się zaczynają studia, więc będę <laughs> zajęta jeszcze bardziej. E, ale wracając do filmiku, mam dla Was ym, speed build domku takiego nowoczesnego dość, z użytkowym poddaszem i też są schody w kształcie litery U, które doszły w aktualizacji, więc pomyślałam, że fajny patent i wykorzystam. Ym, pomysł na bryłę oczywiście nie jest mój, bo ja nie jestem dobra w takie rzeczy. Zaczerpnęłam to ym, inspirację y, z prawdziwego projektu, który sobie gdzieś istnieje. Zobaczycie go teraz tutaj w rogu ekranu. E, tak, co jeszcze mogłam powiedzieć? Jest to domek w takim stylu, do którego się ostatnio bardzo przekonałam, um, czyli bardzo dużo butelkowej zieleni, złota i roślin, taki trochę, troszkę może industrialny, ale taki elegancki, taki na pewno bardzo y, klimatyczny wystrój to będzie. Więc zobaczycie te wnętrze, bo bardzo, bardzo mi się spodoba, bardzo mi się podoba i uważam, że wyszło to całkiem nieźle. Domek oczywiście będzie do pobrania dla Was, muszę jeszcze tylko sporządzić listę modów i ten domek dla Was spakować, ale link gdzieś tam będzie w opisie, albo do pobrania z galerii, albo jakąś tam paczkę Wam zrobię. To już się zobaczy, bo jeszcze w sumie nie wiem. <laughs> Dziwnie tak pracować nad filmikami znowu, ale, ale nawet chciało mi się to zrobić, naprawdę. Nie spodziewałam się, że w ogóle jeszcze kiedykolwiek coś zbuduję, bo szczerze mówiąc Simsy ostatnio odpaliłam w sierpniu albo w lipcu i jakoś przez ostatni czas nie wracałam do tego absolutnie, a o budowaniu to już w ogóle mowy nie było, żeby się do tego zabrać, więc, więc tak postanowiłam, że, że skorzystam. E, nie wiem za bardzo, co do Was jeszcze mówić, bo dziwnie się znowu gada do mikrofonu po tak długim czasie nie robienia tego, naprawdę. Um, więc myślę, że wiecie co, że już y, zakończę tą gadaninę, bo nie będzie tutaj absolutnie nic z sensem. Więc zapraszam Was dalej do oglądania.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, żebym wiedziała, że Wam się spodobało. Subów nie musicie zostawiać, bo nie wracam na, <laughs> na pewno na razie. Ale jeżeli ten filmik się przyjmie dobrze, a jest taka opcja, bo speed buildy bardzo lubicie, to pomyślę nad nagraniem czegoś jeszcze dla Was w najbliższym czasie. Chociaż nie obiecuję. A może też niedługo się pojawi jakiś cover, jak najdzie mnie wena na śpiewanie. Zobaczymy. W każdym <laughs> razie chciałam powiedzieć, żebyście nie szykowali się raczej na mój powrót. Wiem, że bardzo wielu z Was na to czeka, bo powiedziałam, że kanał zawieszam. Um, i że raczej wrócę, ale na ten moment mm, raczej nie wrócę. Nie sądzę, żeby to nastąpiło szybko, jeśli w ogóle. Ale czasami coś sporadycznie możliwe, że się pojawi. Także możecie być na to przygotowani, że czasami może jakiś tam speed build wskoczy, jak, jak wena mnie na to najdzie. Dobra, widzę, że ja już się powtarzam i gadam trochę od rzeczy, <laughs> tak żebym na ten moment skończyła, więc zapraszam Was dalej do oglądania i mam nadzieję, że Wam się spodoba. Trzymajcie się i pa!
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
On and on we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.